Witam wszystkich. Odczepiam sobie tutaj siewnik i wał tu przed siewnikiem, bo i tak nie będę, nie będę korzystał z siewnika bez wału, więc muszę najpierw wał zaczepić. A zrobiłem tak, żeby nie można było zaczepić siewnika, bo z prędkości często podjeżdżam pod siewnik i a bez wału nie podniosę go, żeby w ogóle cokolwiek zrobić, żeby gdzieś odjechać i czy no w ogóle, żeby go tam gdzieś podnieść. Zasiałem trzy hektary rzepaku, ale to w innym odcinku albo było, albo będzie. A teraz muszę tutaj trochę zrobić porządek, bo ciasne to podwórko to, to tyle dobrze, że sąsiedzi tutaj użyczyli mi po kawałku, bo by była bida kompletna. Yy, I, i tak, muszę, muszę wywieźć tego apostelka. Kurczę, tutaj celuję czy nie? Pocelowałem, ale trochę krzywo. O, okej. I teraz. I teraz, teraz, teraz. A jeszcze troszkę do tyłu widzę. No i muszę podłączyć. Muszę podłączyć wąż. Tego. Weźmiemy. Okej. Okej. Światło sobie od razu podłączę. Dobra. Okej. I teraz tak, na stopę to musimy przyłączyć tutaj. Muszę podnieść i zabrać te e, pniaczki. A jeszcze muszę cofnąć do tyłu troszeczkę. Najpierw cofniemy sobie. Co jest? O, okej. Dobra. I teraz do góry, nie wiem którym. A tym, dobra. Okej.
W sumie nie wiem, czy te, czy te pniaczki były potrzebne, ale na wszelki, na wszelki wypadek podłożyłem. Przyczepa jest pełna. No i co, opuszczamy teraz powolutku. E, zasady B H P, nie róbcie tak. W sumie to chyba mi nic nie grozi. A, okej. No tak, miałem obciążnik założyć. Znowu zapomniałem. Eee, chociaż to i bez obciążnika pojedzie, ale i tak później do pługa e, mi trzeba. I teraz tak, od, odjeżdżając to muszę, to musi tak być. A, zapniemy sobie od razu. Ale tu się nabrudziło. Dobra. Okej. Kurde, z wałka mi tutaj gdzieś zaczęło cieknąć. Albo to z tego. Nie, może to z tego. Ale wcześniej tak mi się wydawało, tak jakby z wałka. E, e, e. I teraz tak, muszę na opuszczanie, czyli do przodu. I muszę podjeżdżać do przodu. O. Dobra, na razie się... Nie! Nie tak. To muszę wyjąć. O, o tak. Teraz tak. To już deskę mogę wyciągnąć. Nie, nie wyjdzie. Puszczamy. Okej. Nie, to sobie zjadę już z tej deski. I ono będzie wisieć w powietrzu wtedy. O tak. Ale może jeszcze nic straconego z tym obciążnikiem, bo nie wiem gdzie on, gdzie on jest, ale może zaraz przyczepą podjadę i go i go zaczepię.
O. Dobra, teraz na kiper sobie ściągniemy tą plandekę, sobie ściągniemy. Tutaj ratowaliśmy się, chociaż żeby mnie deszcz nie złapał. Bardzo ładna. Blada. Glutenu nie ma, bo ma... E, ile ma glutenu? dwadzieścia cztery? Ale czternaście i osiem białka, siedemdziesiąt pięć gęstość. No. O. Zobaczymy, ile to jest na tej przyczepie. Niestety obciążnika nie przeczepimy, bo jest w tym miejscu. No trudno. Pojedziemy bez. Tylko łącznik odczepię, żeby tam się nie, nie bełtał. Dobra, kurczę, chciałem zrobić wam yy, odcinek z transportu, aż jadę, jadę, cały czas jakieś telefony mi dzwonią i nie mogę nic ponagrywać. Dobra, chciałem zobaczyć, chciałem, żebyście zobaczyli, jak on się zachowuje z taką pełną przyczepą. Dobra. Idzie. Zaraz będą tutaj wertepy. Mam pełno nasypane, więc lepiej, żeby mi się nie rozsypywało. Szczególnie najgorsze są takie yy, zagłębienia yy, i ta przyczepa tak bujnie i wtedy wysoko jest, yy, no, wysoko nasypane, wysoko środek ciężkości i tam się rozsypuje. Wiele razy przy drodze już widziałem ślaczki usypane pszenicy, więc tutaj jeszcze jest nierówności są. Tu będzie zaraz jeszcze pod górę. Nie wiem, czy ja tą kamerę mam dobrze. O, takie skromne dwadzieścia dziewięć na godzinę. Zaraz będzie górka, to zobaczymy, jak on pod tą górkę się wydrapie. Yy, ile obstawiacie, że jest na tej przyczepie pszenicy? Niby Michał mówił, że dziesięć ton wchodzi tej, tej pszenicy. Ale jak jest może z parametrami tak z czubkiem nasypana, udeptana, to może to będzie ponad? Dobra, rozpędzamy się.
Dajesz. Ja pierniczę, on w ogóle... O, pszenica rozsypana. Nie zszedł prawie z prędkości. No, szacun. No i pięknie się z tym jedzie, prawda? Nie tłucze w zaczep jak tamta, e, jak tamta moja szóstka. I tylko tak bach, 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 bach. No i wiadomo, wyrabia wszystko. To tu jest na, na zwykłym jeszcze, na Piton Fix. A jak na kulę, to jeszcze lepsza bajka. No, wyjechaliśmy z Hrubieszowa, no i znowu wjeżdżamy ten Hrubieszów. Głodny już jestem, bo to już pora obiadowa, za dziesięć pierwsza. Ciostkami, kurde, trochę namagam. Ale obiad już jest gotowy, ale muszę to wywieźć i dopiero zjem. Nie ma to tamto, nie ma tam, żeby sobie za darmo obiad zjeść. A co wam jeszcze powiem? Yy, bardzo fajnie się z tym cofa. Widać, widzę w lusterkach. Dobrze. Aczkolwiek lusterka są zwykłe. Yy, nie są te, no, takiego szerszego, z szerszym kątem widzenia. Znaczy są trochę takie wypukłe i, i nie są tam, to nie jest takie zwykłe lustro. Ale nie mam tych dostawek na dole, jak tam mają te nowe, nowe ciągniki. Ale jakoś dobrze jest ustawione nawet, dobrze widzę w dwóch lusterkach. Czy jak gdzieś tam skręcam, to na krzyżówce, czy to widzę, czy, czy nie, nie wjeżdżam na krawężnik. No, teraz przejeżdżamy koło browaru Sulewscy. Sulewski, browar Sulewski. dwa tysiące dziesiąty. O dobra, tu już musimy folgować. Ja sobie to ze sprzęgłem schodzę z półbiegami, wtedy tak nie tłuczę w tej skrzyni.
Powolutku. By nie, nie porozsypywać mojego urobku. Drogi fajne tutaj mamy już w okolicy, to nieźle się nawet jeździ. Widzicie, cały czas z gazem w podłogę. O, tutaj się może troszeczkę zepsuć. No, a tutaj po lewej kiedyś był S K R. Tutaj była stróżówka, to moje lata dzieciństwa. Tam spędziłem z tatuśkiem na Bizonie rekordzie. A tutaj po prawej moja szko-, o, szkoła. <laughs> Nie, to akurat nie widać teraz. Za tym budynkiem jest. Zaraz zob-, zaraz zobaczycie. Kto chodził do tej szkoły, przyznawać się. O kurde, tutaj też drzewa. Dobra, później wam pokażę. Elegancki, powiem wam, taki tandemik. Piękna sprawa. Tutaj silosy się budują jeszcze. Tutaj moja szkoła, tutaj się uczyłem. Technikum moje. No, a zaraz wam pokażę, ile było. Zobaczcie, było dziesięć ton. dziesięć ton i dwadzieścia kilogramów nawet. Yy, to był apostel, więc yy, tak, białko trzynaście i sześć, gluten trzydzieści jeden, gęstość siedemdziesiąt pięć i pół, yy, netto dziewięćset dwadzieścia pięć dwadzieścia trzy grosze, czyli dziewięćset dziewięćdziesiąt brutto. Dobra, słuchajcie, jadę teraz inną drogą, bo jadę, tato kosi i jadę mu zawieźć tą przyczepę. On jeszcze u siebie ma do koszenia chyba hektar siedemdziesiąt, czy tam półtora hektara, i mu zawiozę tą przyczepę. Powinno mu to starczyć. No i pojadę sobie już na ten zasłużony mój obiad. Zobaczcie, trzynasta trzydzieści. A ja głodny.
Bo, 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 bo. Wisłostradą przejedziemy. To jest nasza hrubieszowska Wisłostrada. Kto jest stąd, to wie, że tu była taka fajna hopka kiedyś. Takie zagłębienie i samochodem się wyskakiwało. Maluchem tutaj zawsze ten. Ale już by nam wyrównali, o, od tym miejscu. Już nam to wyrównali i już nie można skakać samochodem. Maluchem kiedyś skakałem, jak wracałem ze szkoły. Wiecie, główna żeria, yy, ten, siano w wełbie. I człowiek się rozpędzał, żeby tutaj wyskoczyć. Mało zawieszenia nie połamał. Albo do rzeki, dobrze, że do rzeki nie wpadliśmy. <laughs> Dobra, ja już jestem na polnej drodze do taty i tutaj spotkałem znajomego zestaw, bardzo ładny. Tam H L K stoi i tutaj Metal Fax H L K też sześć dziewięć trzydzieści. No, aha. Kosi tukańcem chyba trzysta dwadzieścia. Znaczy nie tutaj, chyba dopiero przyjedzie. Dzisiaj żniwa trochę z innej perspektywy też. Tylko że jestem kierowcą teraz już. Patrzcie, jaka tam akcja się dzieje. Ale się kurzy. Tukano. O, tato tam jedzie. No to gopro to z daleko nie nagrywa. Więc nie ten. O, tu już wykosił, zobaczcie. Tu już wykosił, tam się mu nie zmieściło to. W zbiornik nie zmieściło mu się, więc pojechał tam dokończyć. I zaraz zobaczymy, jak tutaj. Wow! Tutaj też udeptane widzę. Udeptane zaraz. On wziął zbiornik. Mama pojechała, e, znaczy mama mnie przywiozła, pojechała po, po sześćdziesiątkę. Po sześćdziesiątkę. Znaczy sześćdziesiątkę, po trzy P K i pojedzie. E, i pojedzie. Tam gdzie wapno mam zrzucone, to tam wysypię. I tato pojedzie mi w zbiornik złapać ten jęczmień na ugorze. I tam gdzie, tam gdzie był rzepak. Patrzcie, kurczę, ostatnie, jeszcze przed chwilą było słońce, ostatnie prze-, przebitki słońca tego były, idzie jakaś fala, fala chmur, zach-, zachmurzyło się. No i jutro ma, yy, jutro ma padać deszcz.
O, dobrze, że mu podstawiłem tą przyczepę. Sobie wykosił. O, dobra. Jedziemy. O, a tam jeszcze wywiozłem wywiozłem czarkowo, czarkowe te przy, przyczepy. E, I tam było dwadzieścia cztery siedemset, prawie dwadzieścia pięć, y, nie, tfu. czternaście siedemset, czternaście siedemset, prawie piętnaście ton. I tutaj dziesięć, wychodzi jakieś yy, prawie, no chyba dwadzieścia pięć ton wychodzi. No to tutaj dziesięć jest. To będziemy mieli troszeczkę taki gorszy wyjazd. Włączę sobie przedni napęd, żeby nie złapał poślizgu gdzieś tam. Chociaż obciążony tył to nie powinien. Ale na co mam nakopać dołów? Nie lubię, jak ktoś tutaj dołów nakopie. I później nie można iść. O, tato mnie dogonił. Uff, okurzy się. A! Suche. Ładna. Sucha pod ręką. Dobra. Tato pojedzie mi w jęczmień, weźmie zbiornik. A jadę, jadę do domu. Trzeba się jakoś szykować na, e, na obornik tutaj. Na tym polu. Dobra, trzymajcie się na razie, cześć!